Przyglądamy się różnym sposobom, w jaki mówi do nas Bóg, ale kiedy rodzi się w nas jakiś myśl, jakieś wewnętrzne przekonanie, słyszymy jakiś głos, musimy umieć rozpoznać, czy to rzeczywiście jest Bóg. Dlaczego o tym mówię? Bo przyglądamy się nauczaniu o modlitwie, które jest w Nowym Testamencie. Przeszliśmy Ewangelię, dzieje apostolskie, teraz listy apostolskie. I w liście do Tesaloniczan w piątym rozdziale Paweł pisze tak. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, co szlachetne zachowujcie, unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Czy stare tłumaczenie mówi, unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Myślę, że to jest bardziej takie subtelne. Ale w każdym razie nie chodzi o to, żeby zagłuszyć w nas Ducha Świętego i mówić, nie no, Bóg nie przemawia, tylko przemawia przez Biblię. Mówiłem o, o Biblii wczoraj, a dzisiaj chcę się przyjrzeć temu, kiedy ty wewnętrznie czujesz, że to jest Bóg. A więc to jest to, co Biblia nazywa darem proroctwa. Czyli w twoim wnętrzu rodzi się takie przekonanie, że Bóg coś ci mówi. I teraz przyjrzyjmy się kilku rzeczom. Po pierwsze, kiedy czujesz, że Bóg mówi coś do ciebie. Na przykład e, podoba ci się jakaś dziewczyna, e, ty jesteś kawalerem, ona jest panną, podoba ci się dziewczyna e, i wewnętrznie czujesz, że Bóg mówi ci, to będzie twoja żona. E, no, tu bym bardzo, bardzo uważał. To, że podoba ci się dziewczyna, jeżeli patrzysz pod względem charakteru, pod względem waszych wartości, pod względem jej atrakcyjności fizycznej, pod względem waszych planów życiowych i myślisz, to mogłaby być moja e, przyszłości żona, to zacznij ją poznawać. Zupełnie normalna rzecz, tak? Ale nie zafiksuj się tym, że to musi być Bóg. Albo w biznesie, tak? Ja trochę działam, jestem przedsiębiorcą. Czasami ludzie mówią, czuję, że Bóg chce, żebym zrobił jakąś inwestycję. To jest bardzo niebezpieczne. Więcej widziałem zła niż dobra. Więc kiedy my odczuwamy wewnętrznie, że mówi do nas Bóg, dobrze jest, żeby ktoś to zweryfikował. Poza tym to jest bardzo ciekawe, że w Nowym Testamencie ile razy jest mowa o proroctwie, tak tutaj proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Bo może być tak, może być tak, że tobie się wydaje, że coś jest od Boga, a nie jest, ale może być też tak, że część tego proroctwa jest od Boga, a część dodałeś sobie sam. Pamiętam taki moment, kiedy wyraźnie czułem, jak Bóg mnie pociesza i tak dalej. I czułem, jak właśnie modliłem się, byłem strasznie rozwalony wewnętrznie i czułem, że Bóg mi mówi, kocham cię, jesteś moim umiłowanym dzieckiem. Zapisałem sobie to wszystko i na końcu czułem, jakby Bóg mówił, w tym tygodniu poślę do ciebie kogoś, kto ciebie pocieszy. Pomyślałem sobie, okej, pewnie coś się takiego wydarzy. Minął cały tydzień i, i nic się nie wydarzyło. Za jakiś czas rozmawiałem z pewnym człowiekiem, takim moim mentorem wtedy i powiedziałem mu o tym. On mówi, Dokładnie mi zacytował wtedy to. Wszystko badajcie, co szlachetne zachowujcie. Mówi, na pewno to, że Bóg ciebie kocha, że ciebie pociesza, że jesteś Jego umiłowanym dzieckiem, to jest prawdą. A to, że chciałeś, żeby... To, to było już twoje pragnienie, żeby Bóg posłał kogoś, kto cię pocieszy. Więc tutaj potrzebujemy takiej ostrożności. A co kiedy inni nam prorokują? No tu bym był jeszcze bardziej ostrożny. <laughs> Możesz powiedzieć, Andrzej, czy nie przesadzę z tą ostrożnością? Nie przesadzam. Zapewniam cię, że nie. Poza tym Biblia też tak to akcentuje. Popatrzmy chociażby w pierwszym liście do Koryntian w czternastym rozdziale, kiedy Paweł pisze tak. Prorocy niech przemawiają po dwóch albo trzech, a inni niech to roztrząsają. Czyli zobacz, Paweł nie mówi o ludziach, którzy prorokują, ale o prorokach, czyli ludzie, którzy mieli urząd proroka i nawet tacy ludzie trzeba to roztrząsać. Po pierwsze, co trzeba roztrząsać? W książce Dar Proroctwa Bruce Jochum pisze o takich bardzo ważnych kryteriach. Po pierwsze, trzeba roztrząsać, kim jest osoba, która prorokuje. Jeżeli nie znamy tej osoby, jakaś przypadkowa, gdzieś na dużej konferencji podchodzi do nas, byłbym bardzo ostrożny. Zresztą ja w takich wypadkach pytam, ok, czy możesz mi coś więcej powiedzieć o sobie, jak często prorokujesz, gdzie prorokujesz, w jakiej jesteś wspólnocie. W dziewięciu wypadkach na dziesięć takie osoby się obrażają i mówią, Bóg to mówi, a ty? A mówię, a ja postępuję zgodnie ze słowem, czyli roztrząsam to, badam to. Więc po pierwsze, czy ten prorok jest sprawdzonym prorokiem, jaki ma charakter, czy jego proroctwa się sprawdzają. Ale nawet jeżeli tak, to Paweł pisze, nawet tacy, tacy prorocy, to musisz to, to zbadać. Druga rzecz, co ty odczuwasz w swoim duchu? Bardzo rzadko słowo pochodzące od Boga jest nowym słowem takim kierunkowym, że nagle Bóg mówi, wyprowadź się, jedź do innej miejscowości i załóż tam kościół. Jeżeli takie coś by prorok powiedział, to jeżeli wcześniej Bóg ci o tym mówił, to by było tylko potwierdzeniem. Tak jak mówi jeden z psalmów, Bóg raz powiedział, dwa razy słyszałem. Natomiast jeżeli to prorok mówi, to wzbudza w tobie niepokój, burzy jakby twoje plany, to raczej na sto procent bym tutaj to odrzucił. Prorok przychodzi i Bóg przez niego może potwierdzić coś, co już mówił w twoim duchu. Może trochę poszerzyć twoją wizję, może coś dodać do tej twojej wizji, ale to jest bardzo ważne, co ty odczuwasz w swoim duchu. I kolejna rzecz, przedstawiłbym to ludziom, którzy cię znają, którzy są twoimi duszpasterzami, albo twoimi liderami, albo twoimi takimi e, ludźmi, partnerami, którzy są na przykład w twojej grupie domowej, grupie biblijnej, żeby oni też wypowiedzieli się. To jest właśnie to roztrząsanie, ta mądrość, którą daje nam Bóg, abyśmy ślepo nie przyjmowali tych wszystkich słów, tylko żebyśmy je rozeznali. No i oczywiście podstawy podstaw, czy to się w ogóle zgadza ze Słowem Bożym, tak? Więc podsumowując teraz te wszystkie rzeczy, o których mówi Biblia. Pamiętaj o tym, że proroctwo, jego cel jest taki, jaki Paweł pisał w pierwszym liście do Koryntian w czternastym rozdziale, kiedy mówi o, do tego, do czego jest proroctwo.
Otóż proroctwo jest ku zbudowaniu, ku pokrzepieniu, ku pociesze. Czyli proroctwo może nas napomnieć, ale w tym zawsze będzie zachęta. Powinno nas zachęcać, powinno nas budować. Proroctwo nie zawiera słów wiedzy, czyli nie przekazuje e, jakichś faktów z naszego życia i nie wskazuje nam, co mamy zrobić. Możesz teraz mieć zamieszanie, powiedzieć Andrzej, ale niektórzy przekazują. Tak, to jest inny dar. Tutaj działa proroctwo, jest zachętą, ale jeszcze jest słowo wiedzy, słowo mądrości, czyli wiedzy, poznanie jakichś faktów, których osoba prorokująca nie może znać, i mądrości, czyli pokazująca ci, co robić, ale wtedy tym bardziej zalecałbym ostrożność. Ostrożność w tym patrzeniu, ponieważ czasami taka osoba może dobrze Bóg jej pokazać. Na przykład do mnie kiedyś podeszła osoba i powiedziała mi o pewnych problemach, które przeżywam. Ja się bardzo ucieszyłem i ta osoba mówi, no, masz takie problemy? Ja mówię tak, no to wspaniale i podeszła. Ona była zachwycona, że Bóg jej pokazał, ale nic z tym nie zrobiła, ani nie pomodliła się za mnie, ani nie powiedziała mi, widzisz, skoro Bóg to pokazał, to widocznie to chce cię pocieszyć. Więc musimy zawsze pamiętać o tym, żeby, że, że to proroctwo powinniśmy potraktować poważnie, a potraktować poważnie proroctwo znaczy zbadać je samemu i pozwolić zbadać innym. I kryteria są następujące. Czy jest zgodne z Bożym Słowem, jakie wewnętrzne odczucia budzi w moim duchu i co mówią na to inni dojrzali chrześcijanie. I to jest to samo, jeżeli ty, to proroctwo przychodzi bezpośrednio do ciebie, kiedy się modlisz i czujesz, że Bóg coś ci mówi. No to znowu te kryteria. Czy jest zgodne z Bożym Słowem? Czy ja w duchu rzeczywiście mam potwierdzenie, że to jest Bóg? I bardzo ważne, co inni dojrzali chrześcijanie na ten temat mówią. Duchu Święty, Ty jesteś duchem proroctwa. Ty pobudzasz ludzi, żeby prorokować. Ty do nas mówisz, kiedy się modlimy. Więc proszę Cię, daj nam tą mądrość, daj nam to rozeznanie, że kiedy Ty do nas mówisz, żebyśmy w swoim duchu wiedzieli, czy to jest od Ciebie, czy nie, żebyśmy mieli tą odwagę podzielić się tym z innymi i żebyśmy mieli mądrość i miłość skorygować tych, którzy prorokują niewłaściwie. Amen.